Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. No i Max mi tutaj towarzyszy, bo Lubo jest w górach, więc tym razem jest Max. I wspólnie tutaj będziemy robić naleśniki paprykowe. Pierwszy raz. Rewelacja, sensacja. Nigdy nie jadłem paprykowych naleśników. Zobaczę, jak smakują.
Tak, tak, ja witam też serdecznie.
To jest właśnie Max tutaj mówi.
Tak, tak, ja witam serdecznie, jestem Max i bo wspólnie będziemy tutaj właśnie robić naleśniki paprykowe.
Tak. Do tego będzie mi oczywiście potrzebna tutaj jest pojemnik taki jakiś. Ja mam akurat taki szklany, z szklaną miskę, ale również może być obojętnie jaki pojemnik. Do tego pojemnika damy mleko, jajka, mąkę, no i właśnie paprykę. Tutaj jest właśnie papryka wędzona, ponieważ słyszałem właśnie, że papryka wędzona bardzo dobrze smakuje, więc właśnie tym razem nie będzie papryka zwykła, tylko papryka wędzona. Także zaraz przystępuję już do robienia naleśników paprykowych. Tak, Max, zaśpiewaj coś.
Tak, tak, już śpiewam. Naleśniki paprykowe, super fajne, fajne są. Naleśniki paprykowe, naleśniki paprykowe.
Tak, wielkie dzięki, Max, za śpiewanie piosenki o naleśnikach paprykowych, więc przystępujemy do robienia ciasta na naleśniki paprykowe. Naleśniki paprykowe, super fajne naleśniki. Max, śpiewaj.
Naleśniki paprykowe, super fajne naleśniki, naleśniki paprykowe, bardzo smaczne naleśniki.
Tak, więc przystępujemy teraz do ciasta, do robienia ciasta. Bierzemy do miski, nalewamy mleko. Max, otwórz mi tutaj butelkę.
Tak, tak, już otwieram tutaj butelkę z mlekiem, tak, tak, już otwieram, a już tutaj nalewam.
Wielkie dzięki. O, jest, jest.
Tak. I może jeszcze troszeczkę tego mleka doleję, bo tak z pół litra, żeby było. Tam była niepełna, tam było... O, dzięki wielkie, Max. I nalej teraz tutaj jeszcze troszeczkę dolej, tak żeby było pół litra.
No co, stop, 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 nie będę już.
Tak, tak, już będzie dobrze. I teraz jajka. Także mleko mamy. Jajka. Max, odbij tutaj.
Tak, już tutaj odbijam. Jedno jajko. Dobrze.
Elegancko. Jedno jajko. Tak. I drugie jajko.
Tak. No dobrze, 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 dobrze jest.
Dobrze. I teraz mamy już... Trzeba zamieszać oczywiście. Trzeba zamieszać i mleko z jajkami zamieszać. I teraz po prostu dodajemy. Co, Max, dodajemy?
A teraz dodajemy po prostu mąkę.
Tak. Elegancko mamy elegancko, jest, jest. Tutaj potrzymaj, bo mi trochę się ta rózga przekrzywiła. I teraz mąka. Luksusowa mąka elegancka.
Tak, już tutaj otwieram mąkę.
Bardzo fajna. Max, otwieraj.
Tak, już tutaj mamy, już tutaj.
O, i nasypuj, Max. Tak. O, na razie tyle. I mieszaj, Max.
Tak, już tutaj mieszam elegancko, żeby było fajnie.
Mieszamy, mieszamy, mieszamy. No. Jeszcze troszeczkę tej mąki. Max, dolej, dolej, dosyp, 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 dosyp.
Tak, już tutaj dosypuję.
Jest. O, teraz to już będzie dobrze. I mieszamy.
Tak, mieszamy elegancko. Potrzymam tutaj, żeby się ta myszka nie trzęsła.
Tak, tak, trzymaj, Max.
Tak, trzymam, trzymam elegancko.
O. I już jest. Oczywiście można by było to robić mikserem, nie? Ale Ale można też ręcznie. Także mamy już elegancko zamieszane. Więc teraz jeszcze właśnie paprykę. Bo naleśniki paprykowe. Tutaj mam paprykę elegancką. Biorę. Max, otwórz.
Tak, już otwieram tutaj, tylko to się troszeczkę tutaj twardo się trzyma.
Tak, dobrze. I nasypujemy. Ile tej papryki?
No tak, żeby było dużo.
No to trzeba po prostu nożyczkami ciachnąć i już. O.
Tak, żeby było dużo.
No, obawiam się, żeby nie było chyba za dużo. Chociaż zaraz. A, co tam? Wsypuję całość. Całą torebkę wsypałem i już. I teraz zobaczę. Ładny zapach, bo to jest papryka wędzona. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Tak, a dzisiaj smażę naleśniki z papryką i to z wędzoną papryką, tak więc, że interesująco, jeszcze nigdy nie jadłem naleśników ani z papryką, ani tym bardziej jeszcze z wędzoną papryką. Więc teraz tutaj rozpaliłem już ogień pod patelnią, tłuszczem leciutko, nasączam tłuszczem leciutko, tak troszeczkę tylko, o, i jest. Dobra.
Borewicz na coś słodkiego 4 złote i 65 groszy.
To teraz daję już na patelnię. Sialalalala. Tutaj mam elegancko już, o, elegancko sporządzony, ale pachnie tą wędzoną papryką normalnie, ale zapach bardzo fajny. A tutaj mi Max pomaga.
Tak, ja jestem Max i tutaj pomagam.
Więc Max, nalewamy i smażymy naleśniki, nie?
Tak, smażymy.
Więc jest. I tutaj elegancko trzeba rozprowadzić naleśnika i naleśnik się będzie smażyć. No, nie musi być wcale taki gruby ten naleśnik, także jedna taka chochelka w zupełności wystarczy. Nawet bym powiedział, że nawet Zależy jak to woli, czy takie bardziej grube te naleśniki, czy takie bardziej jeszcze cienkie. Nawet bym powiedział, że mogłyby być bardziej cienkie, ale dobra. I teraz naleśnik się smaży. Smaży, smaży, smaży się, naleśnik już się smaży. Smaży, smaży, smaży się, naleśnik już się smaży. Na patelni smaży się, na patelni naleśnik smaży się. Tak. Paprykowy naleśnik smaży się na patelni. Paprykowy naleśnik smaży się na patelni. Bardzo się smaży fajnie na patelni. Naleśnik, naleśnik paprykowy już jest z jednej strony wysmażony. Teraz przekładamy na drugą stronę. Tak, przekładamy na drugą stronę. Z jednej strony mi się tutaj już elegancko podsmażył. Podsmażył się naleśnik, podsmażył się naleśnik. Tak, tutaj jak się gdzieś coś leciutko przylepi, to trzeba odlepić i przerzucamy teraz naleśnika na drugą stronę. I teraz będzie się smażył na drugiej stronie naleśnik. Naleśnik, naleśnik, naleśnik się smaży. Naleśnik, naleśnik, smaży się, smaży się. Śpiewaj, Max.
Tak, tak, już śpiewam oczywiście. Naleśnik się smaży, smaży się naleśnik. Super fajnie smaży się, smaży się naleśnik. Naleśnik paprykowy.
Tak, tak. Naleśnik paprykowy, tutaj mam ciasto eleganckie takie, lejące się. Dobra. Jak tylko mi się wysmaży ten naleśnik, daję go na talerz i smażę następnego naleśnika. A co będzie dalej, to pokażę. Co będzie dalej, kto zgadnie? Jeszcze niech to zostanie tajemnicą, co będzie dalej, żeby było interesujące, ciekawe, co zrobię dalej po wysmażeniu naleśników. Czy będę takie naleśniki jadł tylko paprykowe, czy jeszcze coś innego zrobię? To zaraz pokażę. La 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 la, naleśniki smażą się, paprykowe naleśniki, super fajne naleśniki. Okej, biorę talerz i przystępuję. Tutaj mam elegancki talerz. Przystępuję do wyciągania naleśnika, bo on już mi się elegancko usmażył. O, i trzeba oczywiście dodać znowu olejem, leciutko posmarować patelnię olejem. O, tak żeby było elegancko. I dajemy następnego naleśnika, smażymy. Następnego naleśnika smażymy. Następnego naleśnika smażymy. Następnego naleśnika smażymy. Smażymy następnego naleśnika. I tak oto wysmażymy wszystkie naleśniki, a potem przystąpię do następnego etapu smażenia i robienia naleśników paprykowych z papryką wędzoną. Papryka wędzona, super fajna w naleśniku. Wędzona papryka w naleśniku paprykowym super fajna jest. Tak jest. Naleśniki, naleśniki są już usmażone. Naleśniki paprykowe, super fajnie usmażone. Max, śpiewaj.
Naleśniki, naleśniki, naleśniki paprykowe są już fajnie usmażone, są już fajnie usmażone.
Tak. Naleśniki paprykowe super fajnie usmażone, więc teraz przystąpię do końcowego etapu robienia naleśników paprykowych, a mianowicie zaraz zobaczycie, co zrobię dalej teraz, jak już takie naleśniki paprykowe, eleganckie mam, fajne, usmażone. Więc zaraz zobaczycie, co ja teraz wykombinuję. Naleśniki paprykowe, naleśniki paprykowe, tutaj są fajnie usmażone naleśniki paprykowe. I teraz takiego naleśnika paprykowego biorę i tutaj otwieram paróweczki. Paróweczki eleganckie otwieram. O, tutaj są takie fajne paróweczki z szynki. Biorę skórkę, oczywiście trzeba zdjąć. O, I tutaj jest paróweczka. I teraz biorę i co robię? Zwijam naleśnika z paróweczką i daję na patelnię. O! I niech się smaży. I to samo następnego naleśnika. Znowu paróweczkę, naleśnika. O, biorę, zwijam. O, tak elegancko w rulonik zwinięty naleśniczek. W środku jest elegancka paróweczka. Biorę, daję na patelnię i niech się smaży. I następnego. La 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 la, super fajne naleśniki, naleśniki paprykowe z paróweczką, z paróweczką. O, znowu skórkę ściągam. Trzeba nie zapominać o ściągnięciu skórki, no bo jakby ktoś nie ściągnął skórki, no to wtedy jadłby, a tutaj skórka w zębach by zgrzytała. O, elegancki paróweczka jest, naleśnik i paróweczka, o. I niech się tutaj elegancko smaży. Smażą, smażą, naleśniki się smażą, fajnie się. Naleśniki paprykowe z paróweczką smażą się, z paróweczką fajnie smażą się. Na patelni naleśniki paprykowe, naleśniki paprykowe. Naleśniki paprykowe już są usmażone. Super fajnie usmażone naleśniki paprykowe. Biorę takiego naleśnika paprykowego prosto z patelni. Daję na talerz i będę teraz próbować, jak on smakuje. La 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 la, naleśniki paprykowe. Śpiewaj, Max.
Tak, tak, już śpiewam. Naleśniki paprykowe super fajne są. Naleśniki paprykowe super fajne, fajne są. Szum, szum, szum. Tak.
Naleśniki, naleśniki, naleśniki paprykowe. Super fajne naleśniki, naleśniki paprykowe. Są już na talerzu, w środku z parówką. Teraz nastąpi chwila prawdy. Zaraz się okaże, jak ten naleśnik paprykowy smakuje.
Max, jak oceniasz go?
No super fajny, elegancki naleśnik paprykowy. No ale też jestem ciekaw, jak on smakuje.
No to trzeba po prostu brać się do roboty i po prostu kosztować, jak smakuje. Tak w środku wygląda. O, tak w środku wygląda. O, naleśnik paprykowy. To co, Max, jesz?
O, dobre, bardzo dobre. Mi smakuje, bardzo smakuje.
No to teraz ja skosztuję, jak on smakuje. Naleśnik paprykowy. Naleśnik, naleśnik, paprykowy naleśnik, paprykowy naleśnik. Jak smakuje, teraz się okaże. No, sensacja, rewelacja. I to jest dobre. No, naprawdę. Po prostu bardzo smaczne. Ciekawe, czy ktoś tak kiedyś zrobił takiego naleśnika paprykowego, a w środku jeszcze z paróweczką. Ciekawe, czy ktoś już tak zrobił. Czy ja pierwszy jestem. <laughs> Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Tak. A tobie, Max, smakują te naleśniki paprykowe z parówką?
Tak, tak, mi bardzo smakują.
A mi też smakują, więc polecam takie fajne naleśniki paprykowe z parówką w środku. Na razie, cześć!
I to jest smaczne.
Tak, tak. To jest bardzo smaczne. Tak.
Ale pycha. Super. Fajne. No to elegancki przepis na paprykowe naleśniki z parówką jest. Jest zrobiony. Na razie, cześć.
Cześć, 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 cześć wszystkim. Cześć, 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 cześć. Jestem Max. Cześć, cześć wszystkim. Do następnego razu. Polecam wszystkim oglądać. Tak, tak. Gotuj z Gracjanem. Najlepsze odcinki. Pozdrawiamy. Na razie, cześć.